Większości tych pacjentów w ogóle nie powinno tutaj być, tak mówią lekarze o chorych na COVID-19, którzy trafiają do szpitala przy ulicy Borowskiej i do szpitala tymczasowego i są w bardzo ciężkim stanie, wymagają tlenoterapii albo użycia respiratora po to, by uratować tym chorym zdrowie i życie. Niestety tak samo sytuacja wygląda z ich rodzinami. W ogromnej większości są to ludzie niezaszczepieni. Za 2 dni ze szczepień na COVID-19 będą mogły skorzystać dzieci od 5. roku życia. Na razie widać, że zainteresowanie jest spore, ale jak będzie dalej, zobaczymy. Lekarze z Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego udostępnili o północy pierwsze wolne terminy szczepień dla dzieci od 5 do 11 roku życia. O godzinie 10 rano wszystkie miejsca były zajęte.
Jeżeli chodzi o to, co było naszykowane, to było 180 miejsc i w tej chwili tworzymy kolejne tak, aby tych miejsc po prostu nie brakowało. Zobaczymy, jaka będzie konieczność.
Lekarze cały czas namawiają, by skorzystać z tych szczepień, bo powikłania po przechorowaniu COVID u dzieci są bardzo poważne i niestety dzieci też umierają z powodu zakażenia.
Szacujemy, że w Polsce nie mamy dokładnych danych, ale że w Polsce umarło tak od 30 do 40 dzieci do tej pory. To jest bardzo dużo w przeciągu jednego roku. Nie ma do żadnej choroby zakaźnej w mojej erze, prawda, kiedy ja jestem lekarzem, nie było takiej, która by uśmierciała 40 dzieci w ciągu roku.
Dziś w szpitalu tymczasowym i uniwersyteckim jest 275 pacjentów z COVID-em. To w większości osoby w ciężkim stanie i niezaszczepione. Ich rodziny, bliscy to też na ogół osoby niezaszczepione.
To jest nawet do 90%. Potem jest dyskusja taka, no to są ludzie, którzy umierają, to są ludzie no, w dramatycznych okolicznościach. Chcielibyśmy stworzyć rodzinie możliwość, żeby się z nimi pożegnali. Natomiast nie możemy ich wpuścić w momencie, kiedy są niezaszczepieni, to słyszymy w odpowiedzi, to ja się dzisiaj zaszczepię, gdzie mogę to zrobić. No to powinienem odpowiedzieć, proszę przyjść za 2 tygodnie, prawda?
W tej chwili największym problemem dla lekarzy jest zapewnienie opieki chorym na oddziałach internistycznych, nie covidowych. Po prostu nie ma wolnych miejsc w całym regionie, ale nie tylko tego brakuje.
Rozsądku ludzi na zewnątrz. Nie szczepią się i większość osób, które tu trafia, to są osoby niezaszczepione, które musimy udzielać pomocy, często kosztem innych pacjentów.
W Polsce ze szczepień na COVID-19 skorzystało z co najmniej jednej dawki zaledwie 21 milionów osób. Reszta ryzykuje i kosztuje zdrowie, często życie i mnóstwo pieniędzy. Jeden dzień opieki na oddziale intensywnej terapii pacjenta covidowego kosztuje nawet 4,5-5 tysięcy złotych. Średni czas leczenia 20 dni. Rachunek jest prosty. Walka o życie takiego pacjenta to 100 tysięcy złotych. Potem nie mniej kosztowna rehabilitacja, a koszt szczepionki, która w dodatku refundowana jest przez państwo, wynosi 100 zł. Katarzyna Sudnik, Echo24.